Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Sniper Ghost Warrior, gdzie mamy teraz zlikwidować Vasqueza, naszego największego wroga. Nie możemy dać się też wykryć. Misja w ruinach w ogóle. Znowu wracamy do ruin, jak wcześniej na pierwszym odcinku. No nie? Trochę zrobiłem risky akcję, bo teraz no, strzeliłem sobie tak po prostu. Wiedzą, że jestem tutaj. Mógłbym prawdopodobnie przejść tu wszystko po cichu. Tak mi się wydaje, jak patrzę na to tutaj, jakie są ścieżki. Ja i cicho. Wiecie, że to nigdy nie wychodzi. Widzieliście? Refleks szachisty. Aż mu stanął karabin. Teraz się przegrać przez te ruiny, zabijając wszystkich. On jest nad nami. Niebezpiecznie, bo jak zrobię dźwięk, on mnie zobaczy. Ja go muszę ściągnąć.
¡Vengan aquí!
O, tak, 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 to ja, to ja, to tylko ja. Uchu, widzieliście? Refleks. Dobra, wszystkich zdjąłem. I zapiszę, nie będę taki. Ha, bo ja muszę tam iść, czekajcie. Bo gra nie załadowała checkpointa. <laughs>
¡Vengan aquí!
Się tego nie spodziewałem, nie? Tak już nie wiedziałem, że tam jest chłopak, nie? Jeszcze jakiś. Tutaj zostało, nie? Ale dobrze, możemy ich zabijać, musimy się, wiecie, przekraść bez w ogóle jakiejkolwiek interakcji, bo bez interakcji to dla mnie jest śmierć. Robię tyle dźwięku, że mnie zaraz wykryją. Dobra, jest chłopak tam, ja muszę się tam, dobra, ja tutaj nic nie zrobię za bardzo. Nie mam pojęcia, jak wielu wrogów się znajduje wokół mnie. Więc to jest taki problem. I tam jest dwóch. Nie zauważyli mnie na razie.
Dobra, weszli tam. Pewnie w kółko patrolują. Dobra. <laughs> Ja pierdzielę, jak chłop tak stał sobie, nie widział, ja tyle ruchów zrobiłem. Jest taka cicha misja, w cholerę cicha. Chociaż te misje ciche są po prostu lepsze, bo jak masz taką snajperkę, jak teraz trzymam, to jest super. Czekajcie, aż się muszę podrapać. Czekajcie, bo my idziemy do góry, a wyszliśmy z ruin tak naprawdę. Czy to tak miało być? Okej, jest chłop. Smok? O nie, to są te jastrzębie czy inne tam gówna. <laughs> Smok.
In position. Targets in sight, awaiting green light.
Green light's yours, terminate.
Ja go nie trafiłem.
In position. Targets in sight, awaiting green light.
Green light's yours, terminate.
Target down. Kill confirmed.
Mission accomplished. Get out of there.
Mamy to! Koniec! Przeszliśmy właśnie Sniper Ghost Warrior. Krótka jako to krótka seria, ale no kurde. O! Dobra, wywalone w tym menu. No i kontynuuj oczywiście. Łączny czas gry trzy godziny i trzydzieści minut. Mogło być szybciej, nie? Dobra, przeszliśmy grę. Mamy tu jeszcze znalezione dane. Co nam dają? Dane wywiadowcze. A, to są jakieś tam... Dobra, dobra, dobra. W tym sensie.
Tryb fabularny, niedokończony interes. Czy to jest jakiś D L C chyba, nie? O Jezu, nie, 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 czekajcie.
The, mi-
Ja pierdzielę, cały czas mi się w gra wczytuje, bo ja klikam F dziewięć, która wczytuje grę, a ja jestem, wiecie.
the mine has been left.
Dobra, wiecie co, sprawdziłem właśnie, że to jest jakaś dodatkowa fabuła. Wyzwanie, wyzwanie... Aha. Aha, to jest... Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Jesus Santana is dead and the Vasquez regime.
To jest jakiś specjalny tryb, który też zrobimy, myślę. Ale to już w kolejnych odcinkach zrobimy takie mini odcinki dodatkowe i one będą połączone z tego. Więc ja was żegnam, do zobaczenia do kolejnej części tej serii takich mini i cześć.